Analiza indeksów. Witam w poniedziałek 29 lipca. Pogarsza się trochę obraz techniczny WIG-20 w ujęciu krótkoterminowym. Jest to związane przede wszystkim z taką kolejną nieudaną próbą pokonania węzła 2358,64, przełamaniem tej dolnej linii kanału. No i w tej chwili ratunkiem dla popytu pozostaje tak naprawdę przedział 2280,83, gdzie między innymi oprócz zniesienia 38,2 całego ruchu wzrostowego wypadają także, koncentrują się projekcje prowzrostowej symetrycznej formacji A, B, C, D. Więc mamy tutaj do czynienia z relatywnie silnym wsparciem, no i mówiąc w cudzysłowie, popyt powinien dostrzec ten właśnie obszar cenowy, bo w przypadku takiej biernej postawy, poddania tej strefy, no moglibyśmy mówić o kolejnym negatywnym sygnale, sygnale słabości i w takim przypadku zwróciłbym uwagę na pułap 2258, zniesienie 50%, gdzie również możemy znaleźć projekcję układu ABCD, ale przede wszystkim tutaj interesowałby mnie poziom 2233, czyli zniesienie 61,8 wraz z projekcjami utworzonymi w oparciu o znany nam już układ harmoniczny ABCD. W okolicy 2233 wypadają bardzo silne zależności wyznaczone na bazie wspomnianej formacji, choć nie tak silne jak w przedziale 2280-83, no bo tutaj mamy do czynienia z symetrią, czyli odcinek CD ma identyczną długość jak ruch spadkowy AB. Dość ciekawie to wygląda w sensie technicznym. Problem w tym oczywiście, że jesteśmy ponownie rynkiem relatywnie słabszym względem chociażby indeksu niemieckiego DAX, o którym za chwilę. No ale na obecnym etapie wydarzeń, jeśli chodzi o WIG20, warto ten indeks obserwować w odniesieniu do przedziału 2280-83. Z kolei w przypadku kontraktów węzeł 2261-64 jest to analogiczny przedział cenowy, stosunkowo silna zapora popytowa, w rejonie której nie tak dawno popyt się uaktywnił, choć jak widać tutaj na wykresie intradayowym doszło jednak do naruszenia dolnego ograniczenia tej strefy. Widzimy, że z obszaru 2331, 2340, czyli tej bazowej zapory podażowej funkcjonującej teraz dla nas jako istotny punkt odniesienia, rozwija się ruch spadkowy.
Dzisiaj wydarzenia rano rozgrywały się tutaj w przedziale 2280-85. Nie udało się wybronić tego lokalnego wsparcia, choć wyznaczonego tylko na bazie tej ostatniej podfali wzrostowej, więc niejako z założenia to nie jest strefa cechująca się jakimś wysokim poziomem wiarygodności. Ma ewentualnie tutaj zastosowanie tylko w ujęciu intradayowym. No w każdym bądź razie doszło do jej przełamania. W tej chwili kontrakty właśnie dość konsekwentnie podążają w kierunku 2261,64, gdzie jednak no, aktywność, czy też te działania, ewentualne działania, powinny pojawić się działania odwetowe, obronne podejmowane przez popyt. Zobaczymy, czy tak będzie w rzeczywistości. No jest to już potwierdzona historycznie zapora popytowa, więc generalnie należałoby oczekiwać jakiejś reakcji ze strony kupujących. Ta strefa to jest także dolne ograniczenie oczywiście dla rozwijającego się już od kilku tygodni ruchu bocznego. Indeks DAX silniejszy, natomiast no, bez jakichś przełomowych sygnałów. Tutaj punktem odniesienia jest dla nas opór 12578, 12615, ewidentnie respektowany. Trochę to podobnie wygląda jak na WIG-u 20, bo też była próba pokonania tej strefy i bardzo silna podażowa reakcja. W tej chwili no, krystalizuje się tutaj jakaś podfala wzrostowa, no ale jeszcze daleko do pokonania tego węzła 578, 615. Natomiast interesujące jest także wsparcie 1295, 12138, bo tutaj także wypadają projekcje układu symetrycznego ABCD. Dodatkowo no, jest to charakterystyczny węzeł, bo utworzony w oparciu między innymi o 23,6 całego ruchu wzrostowego, silne zniesienie wewnętrzne, projekcje wspomnianej potencjalnej formacji ABCD, dolna linia kanału, więc ewentualne wybicie takiego wsparcia byłoby negatywnym wskazaniem, być może no, zachęcającym podaż do ponowienia ataku. Najpewniej z taką sekwencją zdarzeń mielibyśmy wówczas do czynienia. Z kolei zupełnie inaczej należałoby tutaj podejść do kwestii przełamania bronionego na razie dość wyraźnie przez sprzedających oporu 12578, 12615. No i S&P najsilniejszy tutaj spośród analizowanych indeksów, choć bez tej przysłowiowej kropki nad i w postaci pokonania 3018, 3030, no ale z nowym maksimum cenowym całego ruchu wzrostowego. Więc ten przedział pozostaje w grze. Zobaczymy, czy uda się go pokonać, czy rzeczywiście wydarzenia w sposób taki trwały, konsekwentny czy też S&P wybije ten opór i będzie podążał dalej w kierunku północnym, a strefa być może 18,30 zacznie działać jako lokalne wsparcie techniczne. Gdyby taki mechanizm zadziałał, no to to należałoby interpretować pozytywnie oczywiście na korzyść popytu. Sygnał negatywny to kłopoty z pokonaniem tego oporu, bądź jedynie krótkotrwałe naruszenie tej strefy, no ale tutaj poczekałbym ewidentnie na potwierdzenie w postaci przełamania pierwszej liczącej się strefy wsparcia. To jest dość odległy jednak w tej chwili przedział 2928-38, 10-punktowy korytarz cenowy, wzmocnienie w postaci median line, więc tak naprawdę ta strefa określa nam tutaj przestrzeń z punktu widzenia technik Fibonacciego dla dopuszczalnego ruchu kontrującego i dopiero ewentualne przełamanie tego węzła wygenerowałoby nam sygnał sprzedaży. Póki co popyt kontroluje przebieg wydarzeń na rynku amerykańskim, no ale warto S&P obserwować niezmiennie w odniesieniu do węzła 3018-3030. Dziękuję bardzo.